Dzień dobry, Piotr Wilczyński.
Krystian Podbielski. Witamy Was w Konstancinie Jeziornie, na terenie budowy kameralnego osiedla New Edge. Jesteśmy zlokalizowani dokładnie pomiędzy ulicą Lipową i Bielawską. Tak jak widzicie, otoczeni z każdej strony zielenią. E, kameralna inwestycja, osiedle składające się z zaledwie jedenastu budynków, sześciu w zabudowie bliźniaczej i pięciu wolno stojących rezydencji.
Właśnie ta zieleń jest istotna. Architekci zadbali o to, żeby osie widokowe z każdego domu podkreślały istniejącą zieleń i tą przyszłą, która będzie wkomponowana w trakcie budowy.
Plus przedogrody, które zostają otwarte, prawda, potęgując poczucie przestrzeni.
Dokładnie, ale również ważne są kwestie techniczne, które zadbają o przyszłe użytkowanie tego domu. Mamy tutaj między innymi rekuperację i pompę ciepła,
Dom inteligentny, przygotowanie pod fotowoltaikę,
dom inteligentny i przygotowanie do ładowarek do samochodów elektrycznych zgodnie z obecnie panującymi trendami.
plus to, że architekci przemyśleli ten projekt naprawdę w bardzo, bardzo, bardzo wielu szczegółach. Każdy z domów jest zaprojektowany indywidualnie.
A architekci zadbali również o to, że prawie każdy z domów ma ekspozycję południowo-zachodnią. Inwestycja i domy jednak mają dużo więcej zalet i po więcej szczegółów zapraszam do biura sprzedaży prowadzone przez En Casa.
I pamiętajcie, że jest to w tej chwili jedyna inwestycja o takim charakterze w Konstancinie Jeziornie.